Panie Kubie, ile pan lat już zdaje krew?
Y, 10.
Ile litrów krwi na pana koncie?
Będzie koło 7.
A jest pan kierowcą?
Tak.
E, Nie wiem, czy pan słyszał, e, jest taka możliwość, że e, dawcy krwi mogą teraz parkować w strefie płatnego parkowania za darmo.
No, teraz się dowiedziałem.
Będzie pan korzystał?
Teraz na pewno.
To dobra opcja?
Kurczę, no wszystko dla dawców to jest same plusy, żeby zachęcić ludzi, także jak najbardziej.
Mhm. A pana było e, trudno zachęcić e, 10 lat temu do tego, aby tu przyjść, oddać i pomóc?
Mm, Nie, od razu na urodziny poszedłem 18.
Mhm. Czyli taki gest serca.
Yy, tak, tak.
Mhm. E, Mówi Pan o tym, żeby zachęcać właśnie honorowych e, dawców krwi, w ogóle Głogowian, żeby tą krew zdawali. E, To jest jeden z sposobów, e, darmowa komunikacja. Em, Wy macie też wiele innych przywilejów, e, dawcy krwi. Jakie są to przywileje?
Yy, dwa dni wolne od pracy bądź szkoły, yy, z- ulga podatkowa, yy, poczęstunek, yy, zwrot kaloryczny, także każdy sobie coś znajdzie dla siebie na pewno.
Mhm. Dlaczego warto pomagać i zdawać tą krew?
No to już jest pytanie dla indywidualnej osoby, to jest, no jest, nie mogę odpowiedzieć za wszystkich.
A za siebie?
No wa- ważne, żeby pomagać, to nic nas nie kosztuje oprócz y, tych paru minut, które tu spędzimy w kolejce i tutaj na, na, na siedzeniu, a potrafi to uratować życie.
Wie, Jak Pan długo jest już dawcą krwi?
30, 35 lat już gdzieś tak będzie. Od 20 roku życia zdaję tak.
Mhm. Em, To szmat czasu, a ile litrów krwi udało się już zdać? Liczy Pan?
Nie liczę. Nie liczę. Nie liczę, nie, nie wpisuję żadnych do książeczek, niczego, bo jestem typowym honorowym krwiodawcą krwi. Nie, nie chcę żadnych profitów z tego, żadnych orderów, niczego, tylko zdaję, bo zdaję.
Ale profity są. E, Jednym z najnowszych e, pomysłów miasta po to, aby zachęcić właśnie Głogowian do e, zdawania krwi jest to, że mm, doro- honorowi dawcy krwi mają darmowe parkowanie w mieście. To dobre czy niedobre?
No bardzo dobre, bardzo dobre. Bo teraz przy dzisiejszych czasach, gdzie nie można stanąć sam- nawet gdzieś pod ośrodkiem zdrowia czy coś trzeba szukać. Także można by to popieram, bardzo fajny pomysł.
Pan ma ogromne doświadczenie w zdawaniu krwi. Pan tutaj bywa już e, od lat. E, Tych dawców przybywa, ubywa w Głogowie.
No, wydaje mi się, że teraz jest coraz mniej. Tak, tak jak, jak przychodzę, bo kiedyś było, jak się przychodziło, to było więcej ludzi, a teraz jak się przyjdzie przynajmniej w piątki, ja przynajmniej pod koniec tygodnia przychodzę, to, to jest mało ludzi.
Czyli każda forma, która zachęca Głogowian jest dobra.
Bardzo dobre, tak jest, tak, tak. No, ten z tym parkingiem to dobry, dobry pomysł był. Trzeba przyznać, że coś, to się może jednak zachęcić ludzi do tego, żeby skorzystać z tego.
Pani Agato, kto może oddać krew?
E, Właściwie każdy dorosły, zdrowy człowiek może oddawać krew e, od 18 roku życia, czyli od swoich e, 18, dnia swoich 18 urodzin do 65 roku życia. Każdy, kto nie ma e, poważnych, przewlekłych chorób, e, może oddawać krew. E, Na ten moment mm, e, te obostrzenia e, troszeczkę uległy e, złagodnieniu, tak? E, Tak jak wcześniej, na przykład osoby z astmą e, czy z cukrzycą nie mogły oddawać krwi, czy e, z chorobami tarczycy. Na obecną e, chwilę mogą oddawać. Oczywiście są pewne, e, pewne mm, jakieś tam e, obostrzenia, ale te osoby też mogą oddawać krew. Najważniejsze, żeby był dorosły, zdrowy, e, po śniadanku oczywiście, e, w- wypoczęty i zapraszamy.
Ilu dawców mamy w Głogowie?
Oj, dużo, dużo. Rocznie mamy około e, mm, 14-15 tysięcy donacji. Tutaj oczywiście mówię o donacjach, czyli tych oddanych, mm, mm, natomiast dawców na ten moment nie powiem, bo, ponieważ musiałabym wejść w statystyki, ale bardzo dużo. I są to zarówno mężczyźni, jak i kobiety, zarówno młodzi ludzie, e, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę, na przykład 27 lutego <clears throat> mamy taką akcję w pierwszym liceum ogólnokształcącym, gdzie spodziewamy się bardzo dużo nowych dawców. E, W ten sposób właśnie współpraca ze szkołami e, m, powoduje e, taki, e, ta, taką zachętę e, tworzy tak, do, dla tych nowych, e, nowych dawców.
No właśnie zachętę też e, oferuje miasto. E, To darmowe parkowanie w strefie e, miejskiej. To dobry pomysł?
Bardzo dobry, myślę. I jako y, tutaj y, kierownik krwiodawstwa, i osobiście jako dawca krwi. Y, Myślę, że to jest taki no, ukłon ze strony miasta dla nas, <laughs> krwiodawców.